Witam, dzień dobry. No, w końcu mamy rowerki. Wynajem, nie wynajem, a e, wynajem, tak, wynajem rowerków. Można sobie już korzystać bez problemu. To u nas taka liftingowa wersja. Tutaj mamy nowe kierownice. E, to jest okolica Tysiąclecia. Godzina dziewiętnasta trzydzieści.
I jeszcze nie balans.
I my tutaj teraz jedziemy. Jest bardzo ciepło, plus dwadzieścia dwa. Był deszcz. I jest po prostu super. Od dnia jutrzejszego będę jeździć rowerkiem do pracy. To jest... Uwielbiam poruszyć się rowerem. Zimą nie ma takiej możliwości. Sprzedałem swój rower od kiedy zain-, zainstalowali rowerki u mnie pod blokiem i teraz mam taką możliwość. Tutaj dwa lata temu zrobili u nas też nową drogę rowerową i można jeździć sobie i cieszyć się z prowadzenia rowerka. To jest fajna alternatywa M P K. Tym bardziej, jeżeli macie niedaleki dojazd do pracy, to jest super po prostu. Zdrowo, wesoło, poprawia samopoczucie psychologicznie, fizyczne, no jakiekolwiek. E, zawsze jest dobry nastrój. Tutaj u nas też ulica Kydzyńska, też zrobili nowy parking dwa lata temu i po lewej stronie też. W ogóle zauważyłem, Czestochowa bardzo się odnawia. E, zawsze e, odnawiają, farbują bloki, ucieplają e, i jest ok w miarę. Trzypokojowe mieszkania kosztują dwieście pięćdziesiąt, trzydzieści i więcej. Dwupokojowe średnia cena dwieście dwadzieścia tysięcy złotych z remontem.
Jedziemy sobie dalej. Ulica Księżycowa. Tak się zaczyna. Tutaj są takie też bloki. Tutaj więcej trzypokojowych mieszkań. Tutaj u nas mamy jakiś sklepik, sklepik warzywa i owoce, apteka. Przedszkole po prawej stronie. Tutaj szkoła podstawowa numer jeden. Dalej jest po lewej stronie Biedronka i Politechnika Częstochowska.